Cześć, nazywam się Robert Lewandowski. Chciałbyś wyjść z nami na murawę podczas Euro 2012? Teraz możesz spełnić swoje marzenie. Dzięki Coca-Coli, oficjalnemu sponsorowi Euro 2012, możesz wziąć udział w konkursie na drużynę flagi. Poczuj, jak to jest stać na środku murawy wokół tysięcy fanów. To możesz przeżyć tylko dzięki Coca-Coli. W czasie Coca-Cola Cup 2011 wyłoniono już 16 osób, które stworzą drużynę flagi i niosą na boisko polską flagę przed meczami grupowymi Euro 2012. Są wśród nich zawodnicy Coca-Cola Cup. Cieszę się tym bardziej, bo sam jestem ambasadorem i brałem w nim udział. Gratuluję pierwszym zwycięzcom konkursu.
Fixture checking, £10 betting to your mate on the phone that your
Że Polska wygra Euro.
Zostań wybrańcem, weź udział w konkursie i wnieś flagę na boisko Euro 2012. Powodzenia i widzimy się na Euro 2012.